Dlaczego ojciec Pio się biczował? Jaką nagrodę w tym widział? Czy my też tak mamy robić, jak on się biczować? Gdzie o tym sobie trochę porozmawiamy. Bardzo niezwykła odpowiedź Ojca Pio, jaką on dał dla swojej córki duchowej. Po prostu bardzo taka perspektywa, jaką ojciec Pio miał w życiu, jest niezwykła. Do takiej powinniśmy też dążyć. Samaria. Witam wszystkich podopiecznych Ojca Pio, witam Ciebie na kanale. Salve Maria, dziękuję wszystkim podopiecznym za to, że pomagacie temu kanałowi, że możemy dalej funkcjonować, dalej nagrywać odcinki Ojcu Pio, dalej rozpowszechniać to przesłanie o tym wielkim świętym. Dzięki Wam to możecie robić. Podopieczni Ojca Pio bardzo pomagają innym. Podopieczni Ojca Pio pomagają innych prowadzić drogami sprawiedliwości. Ty też możesz dołączyć do podopiecznych Ojca Pio. Link jest w opisie. To grupa, która otrzymuje ogromne łaski. Oni pomagając innych poznać Ojca Pio, Ojciec Pio za nich się będzie wstawiał, będzie im pomagał. Co ważne, jeszcze za nich jest co tydzień msza święta odprawiana o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Tak samo ich wszystkie imiona będą dostarczane raz do roku są do San Giovanni Rotondo, do ciała Ojca Pio. Ostatnio były dostarczone ich imiona właśnie. Wolontariusz tam je zawiózł. Muszę Wam jutro chyba dać takie zdjęcie z tym panem Miguelem Angelem. Zobaczymy jutro sobie. Ale widzicie, ojciec Pio coś takiego właśnie mówi, ta kronika Montardzi. Pewnej nocy w sierpniu było bardzo gorąco. Posłałem mu biały, lniany podkoszulek. Ciekawe, to jest też bardzo ciekawe, jak ona... Ojciec Pio miał takie osoby, które udzielały mu otuchy. Dodawały mu otuchy. On był często prześladowany, niezrozumiany, ale wiecie, co ciekawe, jak Pan Bóg zawsze nam kogoś pośle, to da dobre słowo i doceniajmy to. Bo my czasem byśmy chcieli, żeby to, co Pan Bóg się nam objawił od razu. Albo nie wiem, żeby, no Panie Boże, proszę, żeby już, nie wiem, stało się tak, jak ja chcę, żeby nie miał tego problemu. Nie, to jest głupie podejście. To jest bardzo głupie często podejście, bo musimy zrozumieć, często Pan Bóg daje nam jakieś krzyże, jakieś problemy, dopuszcza jakieś sytuacje, abyśmy się tym uświęcili, abyśmy się urobili. I to jest coś takiego, co często możemy tak pomodlić do Pana Boga, do Matki Bożej. Panie Boże, Maryjo, moja Matko, jest to ciężkie cierpienie. Jest to ciężko mi znosić, ale ja to akceptuję. Akceptuję to i chcę znosić to dla Ciebie, chociaż mi jest ciężko, ale daj mi siły to znosić. Widzisz, to jest ciekawe, właśnie trzeba dostrzegać też wtedy i dziękować Bogu za te małe kwiatki, małe jakieś uśmiechy, jakie nam daje. To dla Pana, jak Pan Bóg daje nam uśmiech, to jest coś wielkiego, pamiętajmy o tym, no. A widzicie, takie małe pomoce były dla Ojca Pio. To jest ciekawe, nie wiem, wysłać podkoszulek lniany, bardzo dobrej pewnie jakości i tak dalej, i uszyty samemu, to jest piękna sprawa. Zawsze nosił podkoszulek bez względu na to, jak gorąco, jak bardzo się pocił.
Nie oddał mi go następnego dnia, zatrzymał, nosił przez 3 dni i dopiero wtedy oddał. Podkoszulek był całkowicie pokryty krwią. Przerażona krzyknęłam: matko, to uderzenie biczowania! Ojcze, jesteś jedną wielką raną od stóp do głów. Biczował siebie. Widzisz? To jest ciekawe, jak święci, właśnie to jest bardzo ważna perspektywa, do jakiej my musimy dążyć. Czasem nam się tak wmawia, teraz ja widziałem jakiś tam filmik o rozwoju osobistym, taka to jest pseudoherezja, no nie można jeszcze nazwać tego herezją, a to jest na pewno, tam jest wiele błędów filozoficznych, teologicznych, już to nie dotyczy teologii, ale jest to taki błąd teologiczny w sumie, bo chodzi o rozwój mnie, dla mnie jakiegoś, żebym ja był lepszy. No dobrze, ale to nie o to chodzi, żebyśmy byli lepsi tylko dlatego, żebyśmy byli lepsi, tylko żebyśmy byli lepsi ze względu na Boga, na jaką nagrodę otrzymamy w niebie. Dlatego, że Pan Jezus umarł na krzyżu, dlatego, że ja widzę w bliźnim Pana Jezusa. Chcę Mu coś ofiarować. To jest zupełnie inna perspektywa katolicka. I ta perspektywa pociągała ludzi nawet barbarzyńców, żeby się nawracali. Zaprzestawali zemsty, zaprzestawali ohydnych rzeczy, jakie robili swoim wrogom. To była zmiana. To się mówi o rozwój osobisty. To jest takie nawiasem. Ale widzicie, Ojciec Pio, wielki święty, i co on mówi? On nie mówi, o, ja już mam stygmaty, już się modlę dużo na różańcu, już tam odprawiam mszę, przychodzi dużo ludzi, fajnie. O, nie, nie mówi tak. On mówi, ja jestem grzesznikiem, potrzebuję siebie biczować. Potrzebuję siebie umartwiać. Widzisz, jaka to jest perspektywa. I wtedy, jeżeli tak podchodzimy pokornie do życia, Pan Bóg może działać w nas. Bo Pan Bóg nie może zbawić kogoś, kto jest pyszny. Nie ma takiej możliwości, bo jak może zbawić? Gościu by wszedł do nieba i powiedział, haha, no to ja tu jestem, bo zrobiłem to, co miałem zrobić. O, jestem, dajcie mi teraz usiąść. No i dadzą mu złote krzesło, a powie, a co to, tylko złote? Ja przecież więcej się narobiłem, to muszę mieć większy tron. No. Jeszcze za mało mu będzie, że jest w niebie. No widzisz, tak to jest właśnie. Pycha z nieba spycha de facto. Wtedy święty Piotr by go wziął, z kopa i do piekła, <laughs> że tak powiem, na ziemię. Idź się upokórz, wtedy zobaczymy. To jest oczywiście taka anegdota, bo to i tak jest. No ale patrzcie dalej. Nie, i widzicie, to jest ciekawe. Dalej on mówi, czyż to nie jest dla naszej chwały, ojciec Pio na nie odpowiada. Czy to nie jest dla naszej chwały te cierpienia? Ja przyjmuję, akceptuję to. Ojciec Pio wręcz był taką właśnie osobą starej drogi, wielkiej drogi, wielkich umartwień, wielkich cierpień. Dla nas to jest trudne często. A też możemy iść tą drogą, małą drogą świętej Tereski. To nie znaczy, że mała droga to jest nagle nie jem cukierków tylko. Czy ten, można pościć, można się umartwiać, ale ja akceptuję te cierpienia. Przyjmuję z wielką miłością te małe rzeczy, jakie znoszę, bo jestem malutki.
Ja znoszę dla Ciebie, Boże, mało rzeczy z miłości do Ciebie. Takie rzeczy były, widzisz? Jeśli na moim ciele nie będzie miejsca na nowe rany, dodam ranę na ranę, odrzekł. Popatrz. To jest po prostu całkowite zapomnienie o sobie Ojca Pio. Dodam ranę na ranę. Po to to robi nie, żebym się upysznił, że o, jestem już taki umartwiony, ja potrafię się umartwiać, że sobie udowodnię coś. Nie. Robi to, żeby właśnie dodać ranę na ranę, żeby zaprzeć się samego siebie. No i patrzcie, na podkoszulku widziałem strupy skrzepniętej krwi, a wewnątrz nich były odciśnięte ślady ran, krew na krwi. A widzisz, on miał strupy już i jeszcze siebie później piczował może następnego dnia. I kolejne powstawały strupy po prostu. Kolejne rany na strupach. Wyniszczasz własne ciało, powiedziała mu. On odpowiedział, a on zaprzeczył. Nie własne ciało, ponieważ jestem człowiekiem podobnym jak ty z krwi i kości. Lecz ofiaruję mój ból Panu Bogu z powodu nagrodę, jaką On mi daje. To jest ciekawe. Ojciec Pio ofiarowuje swój ból Panu Bogu, bo żył tą nadzieją nieba. I to jest ważne. Jesteśmy w okresie wielkanocnym właśnie. Zaraz będzie w niebo wstąpienie. Pamiętajmy o tej nagrodzie w niebie. Po to jest też, rozważamy na różańcu w niebo wstąpienie, w niebo wzięcie, królowanie Matki Bożej w niebie. Myślmy o niebie w życiu. Myślmy o aniołach. Jak anioły są piękni, jak aniołowie są tacy też bardzo tacy cisi przychodzą, tak powiem. Nie przychodzą tak, o, jakoś tego rozwaleni po prostu, żeby każdy ich widział. Nie, oni przychodzą bardzo tak delikatnie, elegancko. Wiecie, dążmy do tego nieba, bo pragnijmy nieba. Pragnijmy tej nagrody. A jeżeli nie znasz się na niebie, studiuj katechizm, studiuj świętych, co mówią o niebie. Poznawaj te niebo, bo tam dążymy. Jeżeli ty nie pragniesz nieba, nie pójdziesz tam. Nie ma tak. Nie ma, że ktoś sobie może powiedzieć, a wystarczy, że pójdę do czyśćca. Nie. Naszym celem jest niebo. I tam trzeba dążyć. I trzeba tego pragnąć wielce. Lecz ofiaruję mój ból, no właśnie, mówiłem, że to nie jest tylko sprawa Pana Boga, który zsyła mi ból. Jestem tu również i ja, prosząc o cierpienie dla Bożej chwały, dla zbawienia wszystkich ludzi i dla uwolnienia dusz z czyśćca. A ciekawe, to nie tylko Bóg zsyłał nam Ojca Pio cierpienia. Albo biczowanie, albo różne rzeczy, albo on sam się biczował. Tylko widzisz, Ojciec Pio pragnął też tego, żeby wyzbawić innych ludzi z rąk szatana, żeby wyrwać te dusze z rąk szatana. Ojciec Pio właśnie w swojej młodości, jak był jeszcze małym chłopakiem, miał taką wizję, kiedy widział, jak walczy z wielkim olbrzymem.
Wygrywa dzięki Bogu. A widzisz, walczył, żeby wyrwać te dusze z rąk szatana. Dzisiaj żyjemy w strasznych czasach. Straszne czasy są dzisiaj, widzisz. Ile dusz, można powiedzieć, idzie do piekła. Ile dusz zatraca swoje życie. Zatraca nawet swój naturalne piękno, że tak powiem. Tak widzę, dzisiaj widać, ludzie chodzą z, nie wiem, zielone włosy, seledynowe włosy, różowe włosy sobie kolorują, różowo-seledynowe. Ludzie, no po prostu w tego, jakiś, nie wiem, jeszcze sobie zaczął, nie wiem, smar na głowę mechaniczny, taki tawot, zielony taki kolor jest tawotu. Sobie będę smar na głowę nakładać, o, bo wtedy będę bardziej oryginalny. No co, jak to za 10 lat już nie będzie oryginalny. To co dalej trzeba będzie? Nie wiem, na łyso chodzić. Na łyso i swoją głowę wytatuować na zielono. O, wtedy będę fajny. Widzicie, to jest straszne, to jest zaprzeczanie w ogóle Bożemu obrazowi. Tak jak Bóg nas stworzył. Bo jesteśmy świątyniami Ducha Świętego. Widzisz, trzymamy w sobie ogromną łaskę. Trzeba traktować swoje ciało, swoje siebie jak naczynia gliniane, bo nosimy w naczyniach glinianych ten wielki skarb. A ludzie siebie dzisiaj tak traktują. Nie myślą o niebie. Widzisz, Ojciec Pio ofiarowuje się za nich. I my musimy dotrzeć do tych ludzi. Ty możesz nam pomóc, zostając podopiecznym Ojca Pio, ratować inne dusze, żeby wyrwać się z rąk szatana, że Ojciec Pio mógł do nich dotrzeć. A jeżeli je zdobędzie, to zdobędzie dla nieba. To jest bardzo piękne. Wejść w taką pomoc Ojcu Pio i pomoc, żeby dalej to przesłanie Ojcu Pio dochodziło do wiernych, zagubionych dusz. Po to jest ten kanał, musimy zdobyć te dusze. Link jest w opisie, jak pomóc nam. A teraz się za siebie pomódlmy. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.